Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zabieram się za temat, o którym dawno chciałam Wam powiedzieć, ale ciągle go odkładałam, nawet nie wiem dlaczego. Ponieważ ja o Andrzeju Kurku, Zdzisławie Kamińskim wiem od zawsze, bo to są, wiecie, ten program w telewizji polskiej był emitowany wtedy, kiedy ja byłam dzieckiem. Wtedy, kiedy były tylko dwa programy telewizyjne w, dostępne dla odbiorców. Wtedy, kiedy to był głęboki P R L w latach osiemdziesiątych i wtedy, kiedy wiedziałam, że to musi być coś wyjątkowego, ponieważ moi rodzice i wszystkich dorosłych, których wtedy znałam, oglądali programy Kurka i Kamińskiego i dyskutowali na ten temat. To, to było coś. To było... Ja nie rozumiałam wtedy, o co chodzi w tych programach. Oglądałam ra- też wspólnie razem z rodzicami, ale nic mi to nie mówiło, po prostu byłam za mała i tak samo jak przy Andrzeju, nie Andrzeju, tylko Adamie Słodowym, Zrób to sam, byłam zafascynowana tamtym programem. Tak, programem Sonda, tak samo byłam zafascynowana, mimo że nie wiedziałam, o co tak do końca chodzi. To są dwa programy telewizyjne, które ja je do dzisiaj pamiętam. Pamiętam prowadzących, pamiętam mm, te dziwne ubiory. <laughs> Znaczy wtedy były normalne, ale y, dzisiaj, jak się patrzy z tej perspektywy, dziwne ubiory, zwłaszcza Kurka, bo Kurek był taką osobą, no taką rewolucyjną trochę, taką, wiecie, nie, niezastałą. Kamiński był raczej taki stonowany. Ale o co mi chodzi? Oni prowadzili program Sonda. Ponad dziewięćset odcinków zostało wyemitowanych do osiemdziesiątego dziewiątego roku. No i oni po prostu stali się legendą, legendą telewizji polskiej, nie tylko jako instytucji, ale jako um, y, y, czegoś, co utkwiło w świadomości Polaków z mojego pokolenia i starszych, bo młodsi to już o tym na pewno nie mają pojęcia. I nie podejrzewam, że jeżeli dzisiaj Andrzej Kurek i Zdzisław Kamiński żyliby i prowadziliby w podobnej formie program telewizyjny, to dzisiejsi, dzisiejsza młodzież albo osoby młodsze ode mnie kompletnie nie miałyby pojęcia, o czym oni mówią, ponieważ to się wiąże również z edukacją. Ja wtedy byłam dzieckiem, także trudno, żeby od paruletniego dziecka wymagać ogarnięcia spraw fizycznych, czy matematycznych, czy z nauk ścisłych, ale Do zrozumienia tego, co mówi Kurek i Kamiński, trzeba było no, mieć wykształcenie perelowskie, takie porządne naprawdę. Dobrze, co się wydarzyło, że chcę o nich opowiedzieć? Wydarzył się wypadek. Wydarzył się wypadek dwudziestego dziewiątego września osiemdziesiątego dziewiątego roku w Raciborzu. Kurek i Kamiński razem z Gieysztorem jechali Peugeotem do zakładów raciborskich, żeby nakręcić tam kolejny odcinek. Gieysztor był kierowcą rajdowym. Oni wtedy byli w wieku tak właśnie czterdzieści parę lat, dwa, trzy. Z nich wszystkich był najstarszy Gieysztor. Tak, on był czterdziesty pierwszy rocznik. Najmłodszy był Kurek. I oni jechali tam, nie wiem, czy, czy Gieysztor był ich kumplem, takim Andrzej Gieysztor, mam na myśli nie jego ojciec, tylko Andrzej Gieysztor. Był ich jakimś tam bliższym znajomym, czy po prostu poprosili go, żeby ich zawiózł z Warszawy do Raciborza. To się wydarzyło przed dziesiątą na takim odcinku drogi w rejonie Raciborza, tam jest jakiś zakręt i oni po prostu wpadli, zderzyli się czołówko z, czołowo ze Starem. Star to jest dawna ciężarówka, która jeździła po polskich drogach. No i po prostu wszyscy zginęli. Wiecie, do dzisiaj nie ma żadnych e, e, dostępnych, powiedzmy, jakichś akt tej sprawy e, tak publicznie, żeby gdzieś można było to znaleźć. Nie ma czegoś takiego, żeby ktoś na ten temat się wypowiedział, żeby został wykonany czy na ten temat jakiś dokument, e, w którym autor tego dokumentu, czy reżyser e, e, weźmie, aby tam wziął udział, nie wiem, jakiś prokurator, może jakiś policjant, który prowadził śledztwo, może sędzia albo świadkowie. Po prostu nie ma czegoś takiego. I do dnia dzisiejszego, wiecie, wyrok, czy tam, no nie wiem, powiedzmy, że wyrok sądu w sprawie tego wypadku jest taki, że błąd popełnił kierowca, czyli Andrzej Gieysztor, i że to była jego wina. Ale wiecie, parę godzin później na tym samym odcinku drogi zderzyły się, zderzyły się dwie ciężarówki. Prokuratura również dała wtedy taki anons do prasy lokalnej, raciborskiej i okolic, czy um, jakiś kierowca albo jakiś świadek w tym dniu nie widział tam wylanej plamy oleju albo osoby, która to wykonała, ponieważ istniała taka hipoteza, że Samochód po prostu wpadł w poślizg i Gieysztor nie mógł zapanować nad pojazdem i po prostu ratując się świadomie, nieświadomie, zderzył się ze starem jadącym z naprzeciwka. Powiem Wam, że ta hipoteza według tego, co ja obliczyłam, jest najbardziej wiarygodna. Ponieważ ja wykonałam mnóstwo obliczeń, powiem Wam, jeśli chodzi o, o ten dzień, nie tylko tego dnia, ale wykonałam obliczenia Andrzeja Kurka w tym dniu śmierci, w tym dniu wypadku, Kamińskiego w tym dniu, Gieysztora w tym dniu, potem dodałam to wszystko do siebie, potem zrobiłam taki partnerskich trojga, tak? To znaczy trzy osoby bez tego dnia, potem te trzy osoby w tym dniu. Także powiem Wam, że um, jeśli chodzi o indywidualne portrety, może na, na, najpierw to powiem, Andrzej Kurek, y, czyli ten y, najmłodszy z nich, y, ten pan w okularach z wąsem, z jasnymi włosami, to jest Andrzej Kurek. Y, On miał, słuchajcie, na strefie destrukcyjnej w indywidualnym portrecie cienia kartę rydwanu. Więc tutaj ewentualnie można by się doszukiwać czegoś, co jest związane po prostu z pojazdami. No w tym wypadku już wiemy, yy, kolizja, wypadek samochodowy, no ewidentnie to jest powiązane z rydwanem, tak? On nie miał niczego takiego, słuchajcie, wiecie, jeśli chodzi o plan duszy, czy misję na dane wcielenie, znaczy misję życiową, czy, czy leitmotiv, nie, on po prostu miał tylko ten rydwan w strefie destrukcyjnej. Kamiński, Kamiński w ogóle, u Kamińskiego jest zupełnie co innego, bo on miał rydwan z karmy. Czyli yy, jeśli biorąc pod uwagę ten wypadek samochodowy w rydwanie, no to nad nim ta karma jednak wisiała, tak? Kurek mógłby w pewnym sensie jakoś to ominąć, że tak to nazwę. Yy, powiedzmy, nie wiem, spóźniając się albo yy, być chorym w tym danym dniu, tak? Albo uważać na jakieś pojazdy kołowe, nie tylko samochody, ale może też, wiecie, jakieś, nie wiem, pociągi i tak dalej, coś, co się przemieszcza, nawet na konia z wozem. Natomiast Kamiński miał tego rydwana w karmie, więc myślę, że on w pewnym sensie to tak trochę nieuniknione u niego było. Natomiast co Gieysztor miał? Gieysztor to w ogóle ma trochę podobny portret tarotowy do Michaela Schumachera. Michael Schumacher też był kierowcą rajdowym, bo ja nie wiem, czy ja wam powiedziałam. Gieysztor był kierowcą radio, <laughs> radiowym, rajdowym i Schumacher i Gieysztor mają, słuchajcie, podobne portrety, także nie dziwię się, że Gieysztor też poszedł w tą stronę. On ma rydwan na misję życiową, tak? Także on doskonale to wypełnił. Ale czegoś takiego, słuchajcie, no w świadomości miał wieżę. Miał gdzieś jeszcze wieżę, żeby coś na harmonii wewnętrznej. Także myślę, że on na krawędzi tak żył. No, no, słuchajcie, ten zawód, bycie kierowcą rajdowym to jest życie na krawędzi, tak czy inaczej. No więc y, y, tych trzech panów ma rydwan, tak, w portrecie. I to jest niezaprzeczalne, można to pod różnymi kątami rozpatrywać, jeśli by przeżyli, powiedzmy, ten wypadek, albo gdyby się nie wydarzył y, ten wypadek. No ale się wydarzył i w tym wypadku interpretuję, czy to podciągam to pod ten wypadek. Ja jak powiem Wam, ja wiedziałam od zawsze, że Kamiński i Kurek zginęli w wypadku, ale nie wiedziałam, że Gieysztor był kierowcą. Ja myślałam, że oni po prostu we dwójkę jechali, a jakieś pięć czy sześć lat temu obliczyłam te ich portrety, to stwierdziłam, że nie wiedząc w ogóle, że Gieysztor był kierowcą, bo zaczęłam szukać informacji, jak to się wydarzyło i okazało się, że Gieysztor jechał z nimi. Ale wtedy nie, nie znalazłam takiej informacji, albo ją ominęłam, czy wyparłam taką informację, że Gieysztor był kierowcą. I poobliczałam, wiecie, portret indywidualny do pewnego momentu razem z tą datą śmierci, czy, czy datą wypadku. I od razu w, w, w tym portrecie Gieysztora w tym dniu widać, że to on kierował. To widać, wiecie, od razu on ma na pierwszym etapie sąd, na pierwszym etapie, czyli w pierwszej części dnia, potem jest koło fortuny, potem jest znowu sąd, potem trudności jest sprawiedliwość, świadome dążenie jest sprawiedliwość i pokonanie trudności jest wieża. Czyli ewidentnie tutaj pokazane jest, że wieża i wypadek i on, on jest kierowcą, tak? W portrecie Kamińskiego w tym dniu wygląda tak, jak on by miał trochę muchy w nosie, powiem Wam. Nie ma nigdzie doniesień prasowych, kto siedział z przodu, a kto siedział z tyłu. No Gieysztor siedział z przodu, bo kierował, ale kto siedział obok niego, obok kierowcy, czy Kurek, czy Kamiński? Według tego portretu mam wrażenie, że Kamiński siedział z przodu, a Kurek siedział z tyłu, na miejscu tylnym pasażera. I mam wrażenie, że Kamiński miał takie trochę muchy w nosie. On w ogóle jakoś taki trochę zmęczony był tego dnia, on coś tam wymuszał.
Nie wiem, czy on się spierał, pokłócił z kimś, bo nie, nie sądzę, ale on tak jakby coś wymuszał na kimś. Nie wiem, może on z Kurkiem po prostu dyskutował na temat tego programu, ustalał, jakieś ostatnie ustalenia były i po prostu chciał przeforsować swoje zdanie, że lepiej by było tak, jak on mówi, a nie tak jak Kurek. Tylko że to nie było w atmosferze jakiejś kłótni, w atmosferze takiej nieprzyjemnej i wrogiej. To było po prostu takie przerzucanie się argumentami i taki nacisk ze strony Kamińskiego w tym dniu, że on po prostu by chciał tak, żeby po jego było, tak, po jego myśli. I ja mam wrażenie, że Kamiński kątem oka widział więcej niż, niż myślał, że widzi. Ponieważ tutaj u niego on mógł też w pewnym momencie się trochę zdrzemnąć, bo oni z tej Warszawy musieli wcześniej rano wyjechać, jeśli przed dziesiątą, czy tam około godziny dziesiątej, przed dziesiątą ten wypadek się wydarzył, to oni musieli wcześniej rano wyjechać i Kamiński, tak mam wrażenie, że on większość drogi przespał i dopiero tak na ostatnią chwilę może się obudził, nie wiem, może dwie godziny przed wypadkiem, czy półtorej godziny, coś na tej zasadzie i zaczął z Kurkiem gadać, co by było, jakby było lepiej z tym czy z tamtym. No oni we trzech musieli tak czy inaczej rozmawiać, tak? Nie to, że Gieysztor był um, wyłączony z tej rozmowy, ale prawdopodobnie z portretu Kamińskiego i tego dnia wypadku wygląda na to, jakby oni rozmawiali na jakiś temat tylko we dwóch sobie znany, Kurek z Kamińskim. Natomiast co jest u Kamińskiego? Kamiński pracował większość część, większą część tej, tego ranka, od kiedy oni wyjechali. On sobie tam coś układał, tak wiecie, nie wiem, może scenariusz poprawiał, <coughs> przepraszam. Może chciał, żeby było wszystko dopięte na ostatni guzik, żeby było, wiecie, tak w porządku wszystko. I potem nagle on był w ogóle tak jakby trochę w innym świecie, on myślał o czymś innym, on mógł rozmawiać z Kurkiem, z Gieysztorem, ale on tak naprawdę był gdzieś tam w swoich myślach. I on też mógł kątem oka coś zobaczyć, co nie pasowało mu do końca, ale jego świadomość tego nie do końca, nie do końca mogła to zarejestrować. Także poza tym, wiecie, to był dwudziestego dziewiątego września, nie pamiętam jaka była wtedy pogoda, czy to była, czy padał deszcz, czy nie padał deszcz, czy było sucho, czy było pochmurnie, czy było słonecznie, trudno mi jest powiedzieć. Natomiast um, Mam wrażenie, że tych trzech panów w ogóle nie, nie zawracało sobie głowy okolicznościami zewnętrznymi, czyli, czyli tym, co się dzieje na zewnątrz samochodu, bo za zadanie miał kierować Gieysztor i to było jego zadanie, a ci dwaj, Kurek z Kamińskim, oni po prostu no, jechali na nagranie, oni chcieli e, jak najlepiej wypaść, czy nie wiem, powiedzmy Kurek e, przysypiał, bo był e, zmęczony, nie wiem, może nie dospał i tak dalej. No i potem na ostatnią chwilę zaczęli rozmawiać, co by tam popoprawiać sobie, tak, w tym, w tym dniu. Poza tym, jak wygląda teraz ich portret trojga i aha, jeszcze co miałam do, do powiedzenia. Jeśli chodzi o ten wyciek na przykład czegoś śliskiego, to mógł być olej albo to mogła być jakaś substancja śliska, która spowodowała, że Gieysztor przestał panować nad samochodem na tym odcinku drogi i chcąc się ratować, no wjechał czołowo w stara, tak, skręcił w lewo, a zamiast w prawo. Bo on nie wjechał w tył samochodu, który jechał przed nim, tylko po prostu z naprzeciwka, jak ten star jechał. I ja mam wrażenie, że Kurek tak kątem oka mógł zauważyć, że jest jakaś plama na ulicy. O, znaczy oni obydwoje nosili okulary. Nie wiem, czy byli dalekowidzami, czy krótkowidzami. W każdym razie mam wrażenie, że Kurek podświadomie zarejestrował coś, że coś jest nie tak na drodze. On był fizykiem, po bardzo dobrze wykształconym po Uniwersytecie Warszawskim, czy słuchajcie, nawet jakimś innym. Także on musiał zdawać sobie sprawę, że coś takiego na drodze to nie jest nic dobrego pod, pod względem, wiecie, nie jako kierowca, ale jako osoba, no, no fizyk, tak, wykształcony fizyk, bo on ma ten księżyc, tak, i on ma ten umiar. Tutaj jest za dużo u niego jakichś płynów, za dużo wody. Poza tym on ma koło, czyli u niego to koło zaczęło się zamykać, tak, ma koło fortuny. Zmienia się obraz, bo raz słońce, raz deszcz za, za oknem. Także on mógł, tam było, on mógł coś zarejestrować kątem oka albo tak z daleka zobaczyć, że na przykład nawierzchnia wygląda inaczej, nie jest powiedzmy taka sucha jak powinna być, tylko jest ciemniejsza. Ten księżyc z umiarem mógł na to wskazywać. Księżyc jest na trudnościach, a umiar jest na świadomych dążeniach. Może on chciał Gieysztorowi dobre rady też dawać, tak? No ale nie wyszło. Natomiast Kamiński przespał tę większą część tego dnia, tego poranka, potem się zbudził i ja mam wrażenie, że on tak nie do końca był świadomy, że to już jest koniec. Że, że tak jakby w pół słowa mu urwało, w pół myśli, bo on był powiedzmy w... Znaczy ja mam obraz przed oczami, że on gadał. On po prostu gadał w tym momencie i, i ten wypadek przerwał mu, on nawet chyba nie zarejestrował w ostatnich sekundach, że coś jest nie tak. Tak jakby w pół zdania mu przerwano. Natomiast Gieysztor, jako że był kierowcą rajdowym, to on, on ma też koło fortuny. Ja mam wrażenie, że, yy, że on próbował wyjść z tego. On, on próbował swoje umiejętności, jakie zdobył na torze rajdowym, wykorzystać akurat w tych trudnych warunkach. Yy, jeśli rzeczywiście byłaby tam jakaś mokra plama czegoś śliskiego. Yy, Mógł stracić panowanie nad kierownicą, ponieważ u niego pojawia się również koło, a na pokonaniu trudności jest wieża. Także yy, myślę, że on... Yy, Czy on szybko myślał w tym... Tak, on szybko myślał, on momentalnie wiedział, co ma zrobić i każde wyjście było złe. Czy by skręcił w prawo, czy by skręcił w lewo. Ja myślę, że albo go poniosło w lewo i już nie miał panowania nad kierownicą, nad tym kołem fortuny, też tak może być. I po prostu um, mam wrażenie, że jakby on jedyny, znaczy Kamiński, Kurek był świadomy, że to już jest koniec. On, on wiedział, on ma śmierć w portrecie na pokonaniu trudności. Natomiast ten ma wieżę. Yy, yy, czyli on był bezpośrednim sprawcą wypadku w tym sensie, że yy, nie to, że on spowodował wypadek, ale że on był tym kierowcą, tak? O to mi chodzi. <clears throat> Mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię. Co jeszcze jest płynnego i przemawia za tą hipotezą mokrej nawierzchni, czyli mokrej, śliskiej? Na, w portrecie Kurka, Kamińskiego, Gieysztora i daty tego wypadku pojawia się gwiazda. Ona nie pojawia się na przykład na trudnościach albo gdzieś tam na drugim tym etapie, czy tam w drugiej części dnia. Ona się pojawia co prawda w trzeciej części dnia, ale jak Wam mówiłam, parę godzin później dwie ciężarówki tam się też zderzyły i ja mam wrażenie, że tam rzeczywiście musiało być ślisko na tej nawierzchni. Nie wiem, jak w ogóle zostało to wszystko sfotografowane po wypadku. Jak był liczony i czy był liczony Droga hamowania, w ogóle czy ta nawierzchnia została zro- zrobiona w fotografię, czy, czy ktoś w ogóle to stwierdził, że tam było mokro, ślisko, nie wiem, po prostu tego nie wiem, ale y, prawdopodobne wydaje mi się to, że rzeczywiście coś takiego mogło, mogło być. Ym, U nich trzech, u nich trzech i w portrecie ich trzech i tej daty śmierci widać po prostu, że oni sobie gadają. Widać, że oni sobie gadają, że... I wiecie, co mam wrażenie? Ta gwiazda w trzecim etapie życia, znaczy życia, w trzecim etapie tego, tej, tej, tego dnia, tego wypadku, ich śmierci, ja mam wrażenie, że po prostu ich dusze nie zostały. Ich dusze szybko odeszły do, powiedzmy, nieświadomości, źródła nieświadomości albo do źródła, w zależności jak to nazywacie, bo ta gwiazda o tym mówi, o powrocie do źródła. Także ich dusze um, na pewno były w szoku, tak? Bo nagle znajdują się w ciele i y, y, wypadek jest zdarzeniem szokowym również dla duszy, także są dusze, które nie wiedzą, co się dzieje przez dłuższy okres czasu, dla nas, ziemski okres czasu, i po prostu potrzebują odprowadzenia albo uświadomienia, że ciało już nie żyje. Ale ja mam wrażenie, że tutaj u nich trzech, zwłaszcza u Kurka, bo Kurek miał na pokonaniu e, trudności śmierć, więc e, Kurek szybko, Kurka dusza szybko odeszła do źródła, Kamińskiego, to znaczy Gieysztora również w tej wieży, Kamińskiego, co u Kamińskiego tam, tam widać? Moment. Kamiński ma śmierć. No to ich trzech, tak, rzeczywiście, bo pomyliłam się. Kurek ma koło na pokonaniu trudności, Kamiński ma śmierć, a ten ma wieżę. Także tak, to się zgadza. Ja tylko na tej podstawie tej gwiazdy wysnułam taki wniosek, a teraz dopiero spojrzałam. Tak, to się zgadza. Po prostu koło się zamknęło u Kurka, pokonanie trudności, do źródła poszła, szybko poszła jego dusza do źródła, czy do nieświadomości, kończąc misję, tak, czy, czy tam plan, chociaż on nie miał takiego planu, miał tą strefę destrukcyjną, czyli to się wypełniło. U Kamińskiego ta śmierć mówi, że na pokonaniu trudności tą karmę też on wykonał, czyli po prostu no, poszło. U Gieysztora ma wieżę na pokonaniu trudności, może jego dusza, ale on ma koło na drugi etap, także też jego dusza szybko odeszła, szybko poszła do źródła. Także ta gwiazda też o tym mówi, no i mówi też o płynach. Tam musiał być, ja nie wiem, słuchajcie, jaki był stan techniczny tego samochodu, w którym on jechali, tego Peugeota, ale tutaj ewidentnie widać u Gieysztora i dnia te, tego wypadku kłopoty z kierownicą.
Nie wiem, czy po prostu tam coś się obluzowało, czy ten samochód, on był w ogóle zmiażdżony z przodu, tylko tylne siedzenie było takie w miarę i, i dlatego są teraz do dzisiaj teorie spiskowe, jak to możliwe, że tylne siedzenie nie zostało zmiażdżone, a mimo wszystko oni trzej um, nie żyją. W ogóle teorii spiskowych jest tam tysiąc pięćset. Właściwie taka jedna główna jest teoria spiskowa, że telewizji polskiej nie podobało się, że Kurek z Kamińskim chcą jakąś tam inną, inny program stworzyć, bo sonda miała być tylko do pewnego momentu, oni tylko jeden odcinek mieli nakręcić albo dwa i koniec i, i tak dalej. Ale to wiecie, to jest tak strasznie naciągane, że nawet nie dotykam tego tematu. I zaczęłam od tego, że problemy z kierownicą, ale może te problemy z kierownicą to po prostu było w tym momencie, kiedy Gieysztor już nie mógł zapanować nad nią, tak? Bo mu się, powiedzmy, kręciła w kółko zgodnie z tym kołem fortuny albo coś się obluzowało, ale mimo wszystko nie, nie mamy dostępu, słuchajcie, do żadnych dokumentów, do żadnych informacji publicznych, czy ten samochód był niesprawny, czy hamulce były sprawne, bo koło fortuny również się z hamulcami wiąże, czy kierownica była sprawna, układ hamul- kierowniczy, czy w ogóle no cokolwiek innego, no ale tu ewidentnie on miał problemy z jakąś motoryką, bo tutaj jest trudności jest sprawiedliwość u Gieysztora w tym dniu razem z kołem, czyli sprawiedliwość mówi o sprawach technicznych, mówi o czymś, co nie działa prawidłowo na trudnościach, a powinno prawidłowo działać. Może to była jakaś wada, mimo że po przeglądzie był ten samochód albo on o niego dbał, a tak naprawdę co, to było coś ukrytego, sprawiedliwość w cieniu, co dopiero się ujawniło akurat na tym odcinku drogi, w tym kole fortuny. Ale jeszcze raz powtarzam, nie ma jakichś oficjalnych doniesień, jaki był stan techniczny tego samochodu po wypadku, jeśli, wiecie, biegli go zbadali, ten wrak. Także no trudno mi powiedzieć, według tego portretu wygląda problemy z kierownicą, tak to ogólnie powiem. Czy y, przyczyną był ten poślizg, czy y, Gieysztor y, nagle stracił y, y, panowanie nad kierownicą z powodu jakiegoś defektu technicznego, trudno mi jest powiedzieć. On na pewno nie spał, bo on był taki zwarty i gotowy i on, on jechał y, świadomie, nie to, że wiecie, tam przysypiał i mu się spać chciało, nie. On był do tego przyzwyczajony. Także y, chciałam Wam przypomnieć tą sprawę, chciałam Wam przypomnieć sylwetkę Kurka i Kamińskiego, no i przy okazji y, w tym wypadku zginął Gieysztor.
Myślę, że tak ich losy były związane od początku. Właśnie przez ten rydwan, tak? Na różnych pozycjach oni mieli ten rydwan, ale ten rydwan w tym czasie, w tym miejscu ich po prostu połączył. Koło fortuny się zamknęło. Szkoda, jestem bardzo ciekawa, jakby Kurek i Kamiński odnaleźli się w nowych czasach, w latach dziewięćdziesiątych, teraz gdyby by żyli, to, to słuchajcie, czterdziesty szósty, czterdziesty siódmy rocznik, więc oni byliby teraz grubo po siedemdziesiątce. Ja myślę, że Kurek byłby w swoim żywiole, gdyby widział postęp technologiczny. Oni w latach osiemdziesiątych nagrali taki odcinek, gdzie Kurek przewidywał, że to będzie, nazwał płytę C D, oczywiście on wtedy nie wiedział, że płyta C D będzie popularnym nośnikiem danych, ale on nazwał to nową płytą gramofonową z danymi. Także Kurek był no, naprawdę człowiekiem takim chyba na miarę wyprzedzającym swoje czasy i podobnym do, do matematyka, do informatyka, o którym Wam kiedyś wspominałam. Tutaj możecie zajrzeć i posłuchać, co mam do powiedzenia o tym panu. To było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną pół godziny i do następnego za tydzień. Na razie.